Siema, ja jestem Marcel Marcelo i witam was po długiej przerwie na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku sobie otworzę 3 gazety Just Kick It. Jak widzicie, w środku mamy karty i saszetki, są różne limitki i dodatkowo dwie saszetki z Champions League Match Attax 2019-2020. I przepraszam was, że tak długo nie było filmików, naprawdę. Przepraszam was. No i dobra, to co? Przechodzimy do otwierania. Dobra, to lecimy sobie z pierwszą gazetą. Mamy tutaj niemiecką gazetę Just Kick It. Gazety nie są najnowsze, powiem wam. To jest akurat niemieckie wydanie i numerek 12. Cena takiej gazety 17 zł 10 groszy. W środku mamy saszetkę i limitkę. Tak to wygląda z tyłu jeszcze to. Przechodzimy do otwierania gazet. Wam nie będę prezentował, jak to wygląda tam. Tylko wam pokażę karty. A to jest, zobaczcie, to jest jeszcze przyklejone w ogóle. Przyklejone do gazety, więc to trzeba całe otworzyć. Mamy jakąś saszetkę chyba z naklejkami. Poczekajcie. Tak, to jest przyklejone. Trochę źle, że przyklejone. Trzeba będzie odklejać klej z tej limitki. O, elegancko, zobaczcie, klej został na gazecie. Mamy kartę limitowaną z FIFA 365 2020 Kylian Mbappé, Paris Saint-Germain, jest to duża limitka. I tu jest gazeta, której wam nie będę prezentował, odłożę ją na bok. I przechodzimy do tej saszetki Bayern Monachium. Panini, zobaczymy, co tu wpadnie. Zobaczcie, to są karty jednak. Karty czy to są naklejki? Karta. Mamy jedną kartę. Mamy tu jakiegoś bramkarza z Bayernu Monachium, przepraszam was. I tak to wygląda jeszcze z tyłu. Tu mamy Neuera z tyłu. A tu mamy jakiegoś innego bramkarza. Czyli tu jest karta i jeszcze naklejki są. Jeszcze są naklejki. Mamy złotą naklejkę. Zobaczcie. I dwie chyba zwykłe, tak. I dwie zwykłe. Nie, zobaczcie, kolejna złota jest jeszcze. I tu mamy jeszcze naklejkę z koszulką. Dobra, tak to się prezentuje po pierwszej gazecie. To odłożymy sobie na bok. Ok. Przechodzimy teraz do następnej.
A otworzymy sobie tom. Numerek 10, tak, 10, cena gazety 13 zł, 4 karty limitowane, jedna duża, dwie saszetki. To lecimy. Czekajcie, o, dobra. To już jest otwarte. Może ja te karty na razie na bok dam. Się wysypało wszystko. Wszystko, wszystko. Gazetę odkładamy na bok. Dobra. I mamy dwie saszetki FIFA 365 2020, które sobie zaraz otworzymy i karty limitowane. Ej, a gdzie jest duża w ogóle? Bo duża chyba miała być. Tam było na gazecie, że jest duża? Nie, 4 karty limitowane, czyli chyba mała. Są 4. Dobra. Pierwsza limitka jest to Raheem Sterling z Manchesteru City. Drugą kartą jest Insigne z Napoli. Dalej mamy trzecią, Marco Asensio, Real Madryt i Cristiano Ronaldo, zobaczcie, z Portugalii. Czyli jednak to jest mała, tylko że dali duży obrazek tam. I dwie saszetki. To lecimy z pierwszą. Najrzadsze oczywiście rarki. Ok, mamy kartę specjalną Impact Signing, Mendes. I tu będą karty bazowe. Aguero, Carvajal, Sancho, Sterling i Rabiot. Druga saszetka. Karta specjalna na wierzchu. Są dwie. Dobra, drugą wam pokażę później. Ciekawe, co tu wpadnie. Zrobimy tak o. Jakaś złota jest. I pyk, mamy Blinda. Fans favorite. Położymy tu z boku. Ciekawe, co to za druga karta jest. Dalej Inter. Bonucci z Juventusu. Onana z Ajaxu. Matip i... Co to jest? Wow, zobaczcie! Top Master! Ja nie wierzę, zobaczcie! Jest, kurde! Top Master, ale szczęście! Nie, ja w to nie wierzę. Z gazety mamy kartę Top Master Manuel Neuer. Patrzcie. Ja nie mogę, nie wierzę w to. Top Master.
Zobaczcie, i to jeszcze w takiej saszetce. Nie, nie wierzę normalnie, ale szczęście, ale totalne szczęście. Odkładam tą kartę tutaj na bok i zobaczymy teraz, czekajcie, gdzie tu mam... Tu jest saszetka. Na ile paczek się trafi taki Top Master? Mamy 9 kart rar i 1 na 25 paczek. Zobaczcie, ja w gazecie trafiłem. No to szok jest normalnie. No to fajnie. Polecimy teraz sobie z kolejną gazetą. Nie wierzę normalnie. Mamy Top Master Neuer. Numerek 11, kolejna gazeta. I mamy 3 karty limitowane i tu chyba też nie będzie dłużej, tylko będą 3 małe. 6 kart adrenalin, czyli jedna saszetka i dwie saszetki z naklejkami. Dobra. Ja otworzę tutaj poza kamerą to, żeby te karty się gdzieś nie upadły. Dobra, lecimy z ostatnią gazetą i na końcu sobie otworzymy dwie saszetki z Champions League 2019-2020. Dobra, gazety wam nie będę prezentował, co jest w środku. Gazetę odkładamy i wysypujemy zawartość tej gazety. Czyli, o, limitka się przykleiła, czyli karty i saszetki. Dobra. Mamy tutaj kartę limitowaną. Jest to, zobaczcie, Arkadiusz Milik z Napoli. Włożymy sobie tutaj i mamy dwie saszetki z naklejkami, które sobie za chwilę otworzymy. I jeszcze są dwie limitki. Wam już pokazuję. Mamy tutaj Kimmicha z Bayernu Monachium i Neymara z PSG. I lecimy sobie z saszetką z naklejkami. Patrzymy, co tu wpadnie. Dobra, więc mamy tutaj po dwóch piłkarzy będzie w takich saszetkach. Mamy jakieś puchary. Ok.